Świąteczny przejazd ciągników przez miasta. Niemieccy rolnicy obstawiają jarmarki traktorami. Mariusz Pudzianowski podczas przygotowywania karpia mówi ostro o zielonych. Prezydent podpisał ustawę rozszerzającą listę beneficjentów Funduszu Ochrony Rolnictwa. Rewolucyjny robot sztucznej inteligencji w hodowli krów. W Europie Zachodniej dużą popularnością cieszą się świąteczne parady traktorów. W tym roku podobne wydarzenia zagościły również w Polsce, przyciągając uwagę mieszkańców. Udekorowane światełkami ciągniki przemierzające ulice miast to naprawdę imponujący widok. Święta to czas radości i wspólnej zabawy, a świąteczny nastrój udzielił się także rolnikom z Elbląga oraz Chróścic koło Opola, którzy zorganizowali swoje własne parady traktorów, wprowadzając wyjątkowy klimat do lokalnych społeczności. W Elblągu ulicami miasta przejechało kilkadziesiąt przystrojonych lampkami ciągników rolniczych, a wśród nich pojawił się nawet opryskiwacz samojezdny. Parada, zorganizowana pod hasłem Świąteczne traktory, została połączona ze świątecznym kiermaszem i przyciągnęła tłumy mieszkańców. Oprócz przejazdu ciągników mamy tu świąteczny kiermasz i typowo świąteczne jedzenie, mówi Mariusz Abramowski, rolnik z okolic Elbląga i współorganizator wydarzenia. Chcemy pokazać, że jako rolnicy też potrafimy świętować, nie tylko protestować i utrudniać życie mieszkańcom. To ma być dodatkowa atrakcja. W ramach imprezy prowadzone były także dwie charytatywne zbiórki, dla Mateusza oraz małej Gai. Mam nadzieję, że dzięki tej akcji uda się zebrać jak największe kwoty dla obu potrzebujących osób. Życzę wszystkim zdrowych i radosnych świąt Bożego Narodzenia, dodaje Abramowski. Podczas pikniku zorganizowano konkurs na najpiękniej przystrojony ciągnik rolniczy. Zwycięzcą został rolnik z miejscowości Stoboje, który zachwycił wszystkich nie tylko dekoracją swojego ciągnika, ale również opryskiwacza samojezdnego. Każdą z maszyn udekorował 160-metrowym sznurem lampek, co łącznie dało imponujące 320 metrów i aż 8000 światełek, po 4000 na każdą maszynę. Przystrojenie pojazdów było czasochłonnym zadaniem, które zajęło ponad 20 godzin, ale efekt końcowy zrobił ogromne wrażenie na uczestnikach wydarzenia. Świąteczna atmosfera udzieliła się również mieszkańcom Chróścic w powiecie opolskim. Na kilka godzin miejscowość zamieniła się w prawdziwą krainę baśni. Wszystko za sprawą barwnej parady, która przeszła główną ulicą. Na przyczepach ciągniętych przez przystrojone w światełka traktory pojawiły się postaci z bajek. Wśród nich można było zobaczyć Grincha, Królową Lodu, elfy, smerfy, a także samego świętego Mikołaja. Widowisko przyciągnęło uwagę i zachwyciło zarówno mieszkańców, jak i gości. Świąteczna parada traktorów zawitała także do Torunia. Podczas wydarzenia rolnicy nie tylko składali mieszkańcom życzenia świąteczne, ale również prowadzili akcję informacyjną na temat aktualnych problemów w rolnictwie.
Żywność z Ukrainy płynie do nas bez przeszkód. Obostrzenia są systematycznie znoszone, a kolejne środki ochrony roślin zostają wycofywane. Do tego dochodzi umowa z krajami Mercosur w Ameryce Południowej, w ramach której Unia Europejska sprzedaje tam technologię, a w zamian my musimy przyjmować ich żywność, mówił Bartłomiej Lipka, rolnik z Dobrzejewic. Rolnicy już zapowiedzieli, że podobne świąteczne akcje będą organizowane również w kolejnych latach.
Drodzy Państwo, dzisiejsze świąteczne wydarzenie rolników w Elblągu dobiega końca. Świąteczne traktory wyjechały już z miasta. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy wzięli udział, zaangażowanym, pomocnym, także darczyńcom, którzy wrzucili swoją cegiełkę do puszek dla zbiórek, które prowadziliśmy, i wszystkim zaangażowanym. Chciałbym powiedzieć, że obserwując tą frekwencję i to zaangażowanie, myślę, że te wydarzenie wpisze się na stałe w kalendarz elbląskich imprez. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt od rolników z Elbląga i okolic. Mam nadzieję, do zobaczenia za rok.
Po tragicznym wydarzeniu, jakie miało miejsce w Meklemburgu, rolnicy wzięli sprawy w swoje ręce. Nasi zachodni sąsiedzi zaczęli obstawiać jarmarki świąteczne traktorami, tak żeby dało się przejść, ale nie przejechać. Jak napisał jeden z użytkowników Xa, rolnicy chronią teraz nasze jarmarki bożonarodzeniowe, ponieważ nasz rząd całkowicie zawiódł. Ci sami rolnicy, którzy zapewniają nam bezpieczeństwo, są jednocześnie nękani i doprowadzani do ruiny przez to państwo. Jarmarki bożonarodzeniowe powoli się kończą, jednak ta historia pokazuje, że w Niemczech bardziej patrzy się na otwartość niż na ochronę swoich obywateli czy swojego rolnictwa. Mariusz Pudzianowski podczas przygotowań karpia do świąt poruszył ważną kwestię wchodzenia zielonych nam w życie.
Trening trzeba zrobić, ale jeszcze przed zaczęciem kilka odpowiedzi Wam dam na wiadomości, które wczoraj dostałem. Oczywiście ryby już są odłowione, parę sztuk w siatce, klatce, w stawie już czeka na jutrzejszy dzień. No i co? No jutro trzeba będzie je odłowić z tej klatki, rzucić na stół, uderzyć w głowę, wypatroszyć i tak dalej. No właśnie. Kilka wiadomości dostałem. Mariusz, jak ty tak możesz? Co ty nie masz serca? I tego typu wiadomości, a to tylko takie delikatne, ale są jeszcze bardziej takie. Śmieję się z tego wszystkiego. Rozumiem, że są osoby wrażliwe. Ale te osoby wrażliwe niech też będą racjonalne i niech racjonalnie myślą. To, że one są wrażliwe, szanuję to, to niech nie patrzą na to. Rozumiem, ale niech nie jątrzą i niech nie plują jadem, bo ja szanuję takie osoby, ale ktoś tego karpia musi zabić, wypatroszyć i potem rzucić na patelnię. A co wy myślicie, że karp to rośnie na brzozie?
Po to jest ten karp hodowany w tym stawie, że przychodzi określony czas, termin, trzeba go odłowić i zabić. Przecież nie będę do zabicia brał dubeltówki, pistoletu. Tylko się bierze tłuczek albo taką moją rękę, no i potem wiadomo, co trzeba z tym zrobić. No ale jeżeli będziemy cicho siedzieć, jeżeli ja będę cicho siedział i osoby podobne do mnie, to niedługo zieloni nam na łeb wejdą. U tych zielonych to chyba to myślenie to jest takie, że karp to rośnie na brzozie w lesie. Jak idzie do supermarketu, to ten sprzedawca poszedł do lasu z brzozy, zerwał karpia i już jest gotowy i wszystko jest dobrze. Albo że prosiak to zerwany jest zerwany w lesie z dębu. Jeżeli takie myślenie tam jest, no to ja w dobrym kierunku to zmierzę. Jeżeli ja zamknę gębę i się nie będę odzywał i osoby podobne do mnie, no to w dobrym kierunku to nie idzie. Życzę im powodzenia. Oni mogą żyć trawą, niech sobie zieloni jedzą trawę z trawnika i jeszcze coś tam, a ja będę jadł wieprzowinę, wołowinę. Kiedy przyjdą święta, będę jadł ryby, bo są po to hodowane. Po to jest ten karp hodowany w stawie, po to jest ten prosiak hodowany, że przyjdzie określony czas, robię z tym porządek. No to co mam powiedzieć, że co, no głaszczę go? Oczywiście, że go się zabija.
Prezydent Andrzej Duda podpisał nowelizację ustawy wprowadzającą ułatwienia dla podmiotów skupujących produkty rolne oraz rozszerzającą listę beneficjentów Funduszu Ochrony Rolnictwa, obejmującą teraz także grupy producentów rolnych, poinformowała w poniedziałek Kancelaria Prezydenta RP. Jak podkreśla kancelaria, celem nowelizacji jest zmiana przepisów dotyczących zasad przyznawania rekompensat producentom rolnym za sprzedaż produktów rolnych podmiotom skupującym, które okazały się niewypłacalne, oraz usprawnienie wypłat z Funduszu Ochrony Rolnictwa. Fundusz Ochrony Rolnictwa, działający od 1 lipca 2023 roku, został utworzony w celu zapewnienia producentom rolnym możliwości uzyskania rekompensaty za utracone przychody z działalności rolniczej w przypadku upadłości nabywców ich produktów rolnych. Nowelizacja ustawy o Funduszu Ochrony Rolnictwa oraz niektórych innych ustaw rozszerza krąg podmiotów uprawnionych do wnioskowania o rekompensaty. Nowe przepisy mają na celu zmniejszenie obciążeń biurokratycznych dla podmiotów skupujących produkty rolne. Jedną z kluczowych zmian jest ograniczenie częstotliwości składania deklaracji. Zamiast 4 razy w roku, podmioty skupowe będą musiały to robić tylko raz w roku.
Dotychczas firmy skupowe były zobowiązane do składania deklaracji do 26 dnia miesiąca po zakończeniu każdego kwartału oraz do wpłaty na Fundusz Ochrony Rolnictwa do ostatniego dnia roboczego miesiąca po zakończeniu kwartału. Po nowelizacji przepisy przewidują, że jednorazowe wpłaty będą dokonywane do 14 lutego następującego po roku rozliczeniowym. Dodatkowo nowela zwalnia podmioty z obowiązku składania rocznej deklaracji, jeśli kwota wpłat nie przekracza pięciokrotności kosztów upomnienia w postępowaniu egzekucyjnym w administracji. Nowe przepisy, mające na celu usprawnienie działania funduszu i rozszerzenie wsparcia dla rolników, wejdą w życie już 1 stycznia. Swagbot, autonomiczny robot opracowany przez naukowców z Uniwersytetu w Sydney, może zrewolucjonizować hodowlę bydła. Wyglądający jak maszyna z czterema kołami i jaskrawo czerwonym lakierem, nie jest typową krową, ale jego zaawansowane możliwości technologiczne sprawiają, że jest na dobrej drodze, aby stać się pierwszą na świecie inteligentną krową. Swagbot jest zaprojektowany z myślą o poprawie wydajności w hodowli bydła, zwiększając efektywność procesów rolniczych i zmniejszając wpływ na środowisko. Dzięki autonomii robot może realizować różne zadania, takie jak monitorowanie stada, transport paszy, a także analizowanie stanu zdrowia zwierząt, co zmniejsza zapotrzebowanie na pracowników fizycznych. Swagbot, wprowadzony na rynek w 2016 roku jako robot pasterski, przeszedł istotną ewolucję, stając się zaawansowanym narzędziem wspomagającym hodowlę bydła. Początkowo zaprojektowany do pokonywania nierównego terenu, Swagbot został zaktualizowany o szereg nowoczesnych technologii, w tym czujniki, sztuczną inteligencję i systemy uczenia maszynowego, które pozwalają mu na znacznie szersze spektrum działań. Zasilany bateryjnie robot może teraz monitorować stan zdrowia zwierząt, oceniać rodzaj i gęstość pastwisk, a także określać ogólny stan zdrowia stada. Dzięki tym funkcjom Swagbot jest w stanie samodzielnie zaganiać bydło na najbardziej odpowiednie pastwiska, zapobiegając nadmiernemu wypasowi i degradacji gleby. Ponadto robot może przekazywać cenne dane rolnikom, pomagając im w zarządzaniu gospodarstwem. Salah Sukarieh, profesor robotyki i inteligentnych systemów na Uniwersytecie w Sydney, wyjaśnia, że gdy bydło przyzwyczai się do robota, zacznie za nim podążać, co pozwoli na bardziej efektywne zarządzanie stadem. Swagbot pomaga przenieść zwierzęta na właściwe części pastwiska, gdzie znajdują się lepsze źródła białka i węglowodanów, co poprawia zdrowie bydła i efektywność produkcji. Australia jako jeden z największych eksporterów wołowiny na świecie zmaga się z wyzwaniami związanymi z hodowlą bydła na rozległych terenach, które często są suche i ubogie w pastwiska. W kraju tym hoduje się około 30 milionów sztuk bydła, a rolnicy nieustannie oceniają, ile zwierząt mogą utrzymać na danej ziemi.
Jednak w przypadku dużych, zamkniętych obszarów pastwisk, wielu z nich ma ograniczoną kontrolę nad tym, gdzie zwierzęta się pasą. Nadmierny wypas może prowadzić do pogorszenia jakości gleby, co skutkuje ubogimi terenami, na których rośnie mniej roślin, a środowisko naturalne jest mniej zróżnicowane. Swagbot staje się odpowiedzią na ten problem, umożliwiając rolnikom dokładniejszą ocenę stanu pastwisk. Erin O'Neill, rolniczka uczestnicząca w demonstracji robota na północ od Sydney, podkreśla, że Swagbot pozwala na monitorowanie wybiegów w czasie rzeczywistym w znacznie bardziej szczegółowy sposób. Dzięki tej technologii rolnicy mogą efektywnie zarządzać swoimi pastwiskami, zapobiegając nadmiernemu wypasowi i wspierając zrównoważony rozwój środowiska. Dzięki temu wiemy, które kawałki pastwiska są najbardziej pożywne, zwłaszcza jeśli mamy bydło, które jest w ciąży i dlatego potrzebuje pastwiska wyższej jakości, powiedziała Erin O'Neill. Swagbot, który wciąż znajduje się w fazie rozwoju, doskonale wpisuje się w rosnący trend automatyzacji i robotyzacji rolnictwa. Technologia ta ma potencjał, by zwiększyć wydajność produkcji rolnej, a jednocześnie zmniejszyć zależność od pracowników. Jest to szczególnie ważne w miejscach takich jak Australia, gdzie zatrudnienie pracowników w odległych, często trudnych do osiągnięcia lokalizacjach może być wyzwaniem. Rolnik nieprofesjonalny oraz rolnik Guzik stanęli w obronie Pawła Zduniaka.
Od dłuższego czasu zastanawiam się, do jakiego punktu jako społeczeństwo musimy dojść, żeby to wszystko pierdzielnęło i żebyśmy się opamiętali. Bo to, co się dzieje od ładnych paru miesięcy w internecie, można już nawet powiedzieć, że lat, przechodzi moje przynajmniej pojęcie. Mieliśmy patostreamerów, a teraz mamy osoby chore, które stają się gwiazdami internetu i są przez ludzi wykorzystywanych, często po prostu nieświadomie, przez ludzi, którzy budują sobie na nich fame, którzy zbierają na nich lajki. Mówię tutaj o cesarzowej internetu, mówię tutaj o Monisi, mówię tutaj o Adrianie Nowaku z Żalna, który de facto mieszka bardzo blisko mnie. I gdy kiedyś stanąłem w jego obronie, to po prostu byłem zjedzony, dosłownie zjedzony żywcem w komentarzach, że przecież po co ja się przypierdzielam? Jest fajnie, jest beka. Goście sobie wrzuca filmy, co tam, co za problem, cisnę sobie z niego bekę. Mówię, ludzie, czy wy macie za grosz pojęcia o tym, co słowo pisane i słowo mówione w internecie może zdziałać z człowiekiem? I teraz mamy Pawła Zduniaka, który jest notorycznie nękany już od dłuższego czasu, to nie jest od kilku dni, tylko ta skala po prostu mega teraz wzrosła. Notorycznie nękany przez ludzi, którzy przekazują sobie jego dane zamieszkania, telefon, Ja nie chciałbym być w skórze dzisiaj Pawła, ani jego rodziny, szczególnie w okolicach Sylwestra, zastanawiając się, czy pod mój dom nie podjedzie stado gamoni bez rozumu. I jeżeli ktoś nie widzi w tym problemu i uważa, że to jest tylko i wyłącznie śmieszkowanie, życzę tej osobie, żeby dotknęło to też ją.
Słuchajcie, hejt na Pawła Zduniaka, rolnika, syna rolnika, pasjonata rolnictwa, z lekkim upośledzeniem, zaczął się około 3 lat temu. O ile na forach rolniczych jakoś szło nad tym zapanować, to to, co się wydarzyło teraz na TikToku, to, co się dzieje z jego maszynami, z maszynami jego ojca, które są wystawiane na OLX-a pod fejkowymi kontami, wystawiane są zdjęcia, podawane ich numery telefonów. To jest cała maszyna niszczenia rolniczej, skromnej rodziny. I jako społeczność rolnicza mówimy zdecydowane nie dla takiemu hejtowi. To, co się dzieje, może doprowadzić do tragedii, gdzie chłopak prosi już, żeby jemu odpuścić, że już sobie z tym nie radzi, a to się nakręciło teraz do takich rozmiarów niebotycznych, że ani to już nie jest śmieszne i może się to bardzo źle skończyć. Dlatego słuchajcie, zakończmy to. Zakończmy, przerwijmy falę hejtu.
Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o konieczności zabezpieczania jarmarków przez niemieckich rolników? Dokąd zmierza niemiecka polityka?
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia oraz nadchodzącego Nowego Roku składamy Wam, drodzy rolnicy, serdeczne życzenia zdrowia, pomyślności i obfitych plonów. Niech nadchodzący rok przyniesie Wam wiele radości i satysfakcji z pracy na roli, a Wasze gospodarstwa rozwijają się w harmonii i dostatku. Wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku życzy Stowarzyszenie Podkarpacka Oszukana Wieś.